Dzień dobry moi kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj mam, myślę, że bardzo fajny temat, który może właśnie Was zainteresować. A cóż to za temat będzie? A mianowicie, czy my, Polacy, jesteśmy wszystko wiedzący i czy mamy taką naturę, że uwielbiamy poprawiać innych, uwielbiamy, uwielbiamy wymądrzać się, że wszystko wiemy, na każdy temat mamy jakieś rozeznanie, jakieś swoje zdanie i, i wtedy zawsze wkładamy te swoje pięć groszy tu, pięć groszy tam i mimo to, że niekoniecznie wiemy wszystko, bo czasami jest tak, że mamy wąską wiedzę w jakimś temacie, to i tak udajemy i pokazujemy, że jest zupełnie inaczej. I właśnie dzisiaj na taki temat chciałabym porozmawiać, czy, czy właśnie Polacy są uważani, że wszystko wiedzą, że uważają się za takich, że wszystko wiedzą i jak oni są właśnie odbierani za granicą, na przykład w Niemczech, u mnie. I to jest właśnie bardzo ciekawe, bo yy, praktycznie mieszkając jeszcze w Polsce słyszałam o tym zjawisku. Nawet nie chodzi o to, że słyszałam, ale sama doświadczałam tego, że znajomi wypowiadali się na każdy temat i wypowiadali się często też agresywnie, że trzeba myśleć tak, jak ta osoba myśli, bo, bo ona uważa, że coś jest tak, no to my też tak musimy uważać. Ale czy tak faktycznie jest? Czy, czy faktycznie Polacy wszystko wiedzą? Bo byśmy musieli się zastanowić, że jeżeli by tak było, żebyśmy wszystko wiedzieli, <laughs> nasza narodowość, no to powinniśmy być najlepsi w ogóle na całym świecie, we wszystkim. Wszystko powinniśmy, jeżeli wszystko wiemy tak dobrze, no to powinniśmy przodować. Na każdym z rynków powinniśmy przodować, a przecież tak nie jest. Nie przodujemy, a niby wszystko wiemy. No i powiem Wam, że teraz prowadząc swój kanał YouTube, dostrzegam właśnie tą wiedzę Polaków, którzy właśnie wszystko wiedzą i często y, takie osoby właśnie pisząc komentarze, one pokazują to, jak one wszystko wiedzą. Ostatnio, ostatnio zamieściłam filmik na temat ogłoszeń matrymonialnych w Niemczech, kto kogo szuka przez gazety. I, i tam znalazł się również taki komentarz, może przeczytam Wam go, żebyście mogli wiedzieć, o jaki komentarz chodzi.
Na przykład taki komentarz. Katastrofa. Pani niemieckiego nie da się słuchać, a tłumaczenia na polski też niezgodne z tekstem. Nie dało się słuchać, choć temat ciekawy, szkoda. No i teraz widzicie, katastrofa, pani niemieckiego nie da się słuchać. Ale słuchajcie, ja nie mówiłam nikomu, że mój niemiecki jest super. Ja zawsze to powtarzam i do tej pory i w dalszym ciągu będę wam mówiła. Ja się nie wstydzę tego, na jakiej, jak, jaki mój język niemiecki jest. Ja się tego nie wstydzę i ja nie zamierzam wam tutaj opowiadać bajek, że mój język niemiecki jest y, po prostu takie Muttersprache, czyli rodzimy język, gdzie ja się po prostu posługuję jak ryba w wodzie tym językiem, bo tak nie jest. To jest po pierwsze język, którego zaczęłam się uczyć już po czterdziestce, bo przyjechałam tutaj mając czterdzieści, czterdzieści jeden lat, więc po czterdziestce zaczęłam się uczyć tego języka i, i ja umiem tak, jak umiem ten język i ja każdego dnia go ćwiczę, bo każdego dnia rozmawiam w tym języku, mniej lub więcej, ale coś tam wypowiadam, jakieś zdania i tak dalej i prowadzę jakieś konwersacje i nie zawsze one są składne i, i tak jest. I tak po prostu jest. Ale słuchajcie, jeżeli ktoś pisze, że to jest katastrofa, że osoba, która, yy, która uczy się tego języka, bo ja będę pewnie całe życie się go uczyła i myślę, że nawet, yy, nawet jak już będę odchodziła z tego świata, to jeszcze go nie będę znała w takim stopniu jak osoby, które tutaj się urodziły i które, i które żyją, władają tym językiem od urodzenia. Ale to dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Ja się cieszę, że ja umiem tak. Bo są osoby, które w ogóle nic nie wiedzą, słuchajcie. Naprawdę. Mieszkają w Polsce albo mieszkają w innych krajach i nie znają niemieckiego. Znają, nawet może nie wiedzą, jak powiedzieć dzień dobry. A ja jednak jestem bardzo, bardzo, bardzo daleko i wiem już bardzo, bardzo dużo, bo nawet potrafię i mogę oglądać na przykład filmy w języku niemieckim i potrafię zrozumieć taki film. Więc to jest bardzo dużo. Tutaj pani też powiedziała, że tłumaczenie na polski też było niezgodne. Zgadza się. Pierwsze tłumaczenie faktycznie było Missverständnis, dlatego że ja zrozumiałam, że kobieta poszuka pan, poszukuje pana, a tam było odwrotnie, że pan poszukuje panią. I jak najbardziej tutaj się z tym zgodzę, ale to też mówię, no to jest normalne, że ludzie, słuchajcie, ludzie jeżeli się uczą tego języka, to oni też się mylą. Ja tam na dole napisałam, że, że faktycznie było tak, że to pan, pan szuka panią i tam był ten przedział wiekowy podany. Natomiast ten, ci z was, co potrafią ten język niemiecki, no to przecież wy wiedzieliście doskonale, że tak było, a nie inaczej, więc ja nie widzę żadnego problemu.
No i właśnie, i to jest, to właśnie pokazuje, jacy my jesteśmy, jak my oceniamy innych i jak po prostu wszystko, wszystko wiemy i pokazujemy tą swoją mądrość na każdym kroku, że ja wiem, ja wszystko wiem, ja jestem lepszy, ja tobie pokażę, jaki, jaki ty, jaka ty jesteś po prostu gorsza. Nie, nie powiedzą na przykład, ale fajnie, nie wstydzisz się, używasz tego języka niemieckiego, nie wstydzisz się, uczysz się i właśnie super, pokazuj to, że ty się uczysz i że owszem, czytasz z błędami, znaczy z błędami nie, bo ja czytam dobrze, ale akcent mam inny, więc yy, yy, czasami też dłużej się zastanowię nad jakimś wyrazem, którego nie znam, ale akcent, wiadomo, mój akcent jest inny, ja to wiem i pewnie długo będę musiała pracować, żeby ten akcent mój był zupełnie, zupełnie taki niemiecki. Myślę, że może nigdy nawet nie będzie. No i wiecie co, i tu właśnie, właśnie wracam jeszcze z powrotem do tego tematu, że Polacy wszystko wiedzą. I ja tego doświadczam teraz, prowadząc ten kanał, bo w moich komentarzach czasami, czasami no, zdarzają się właśnie takie osoby, które, które właśnie pokazują tą swoją wyższość, że one wszystko wiedzą. I mimo to, że wiedzą, że ja się uczę tego języka, na każdym kroku wytykają ten problem językowy, wytykają, ale ty tak, ale jak ty przeczytałaś. Ale wiecie, co jest, co właśnie jest yy, zadziwiające, że jak rozmawiam z Niemcami prawdziwymi, z krwi i kości Niemcami, bo na przykład wczoraj rozmawiałam z jedną koleżanką, poruszyłam ten temat, powiedziałam, że no słuchaj, no ja przeczytałam tak i tak tutaj z gazety, no i od razu powiedzieli, o, tego się nie da słuchać. I ona się złapała za głowę, mówi, jej, przecież to jest super, przecież ty powinnaś mieć napisane, że brawo, że ty w ogóle czytasz, że się uczysz, że już nie jesteś dwudziestoletnią dziewczyną, a jednak, a jednak zajęłaś się nauką języka niemieckiego, żyjesz w Niemczech i doświadczasz nowych rzeczy. No i widzicie, i ja takie rzeczy słyszę, takie opinie tutaj w Niemczech od, Niem- od Niemców, rodowitych Niemców. Natomiast właśnie z Polski te skrzydła są podcinane i właśnie wy się uczycie tego języka niemieckiego, a podstawą, podstawą w nauce języka niemieckiego jest to właśnie, żeby pokonać strach mówienia i nie wstydzić się tego i właśnie mówić, czytać, bo, bo tylko to da wam swobodę i pozwoli wam na to, żebyście byli bardziej otwarci i żebyście właśnie mogli uczestniczyć w życiu towarzyskim na przykład.
I to jest właśnie to, czego ja nie rozumiem. Jestem ciekawa, co wy o tym myślicie. Czy, czy uważacie właśnie, że polska natura jest taka, że oceniamy i uważamy, że wiemy wszystko, że Polacy wiedzą wszystko i na każdy temat się wypowiadamy. Jeszcze wiecie, wypowiadać się jak najbardziej możemy, bo to jest fajne, że chcemy wypowiadać się w jakimś tam temacie, ale często jest takie, taka wypowiedź w sensie, że ja wiem, a ty nie wiesz. Czyli jest podważanie tej drugiej osoby, że ta druga osoba na pewno ona nie wie, bo ja wiem. I jeszcze wiecie, co jest zabawne, że często te osoby, które lubią stawiać na swoim, one jeszcze mówią w taki sposób, że ja wiem i inni, których ja znam, znaczy inni, których znam, nawet nie dodają tego, że znam, tylko inni też tak twierdzą, to samo co ja. Ja często właśnie pytam się wtedy takich osób, ale którzy inni? Przecież nie znasz całego świata, nie znasz wszystkich, znasz tylko swoje grono, swoje. Być może twoje grono myśli podobnie do ciebie, ale tylko to twoje grono, a nie wszyscy. I to też jest złe, jeżeli ktoś mówi wszyscy. Nie wszyscy, moi drodzy. Co to znaczy wszyscy? Cała Polska tak uważa jak ty? No nie, bo jedni uważają tak, drudzy uważają inaczej. I wiecie co, właśnie mieszkając za granicą, możecie się bardzo łatwo przekonać, że takie wszystko wiedzące towarzystwo to nie wie nic. Nie wie nic. I właśnie za granicą możecie to zobaczyć, że ludzie znają jakiś kawałek, kawałek profesji i oni wtedy w tym kawałku są doskonali, bo lepiej być od jednego niż od wszystkiego. A my w Polsce uważamy, że jak, jak my wiemy wszystko, to my jesteśmy najlepsi. A to nie jest prawda. Dlatego, że jak wiecie wszystko, to znaczy, że nie wiecie nic. Że to jest po prostu pobieżna, pobieżne wiadomości to są. Więc lepiej tak naprawdę być fachowcem w jednej dziedzinie, niż udawać, że jest się fachowcem w wielu dziedzinach. Po prostu. I dlatego właśnie wyjeżdżając za granicę doświadczyłam takich rzeczy, że, że sama próbowałam działać tak jak w Polsce, to znaczy na przykład idąc do lekarza, wygooglowałam sobie, a Pewnie mi dolega to i to. I szłam wtedy do lekarza i mówiłam, a proszę mi to i to przepisać, bo ja na pewno jestem na to chora. Bo, bo tak działa większość osób w Polsce, że ona sobie w internecie szuka tych swoich chorób, powiedzmy, i potem udaje taką wielką, mądrą osobę właśnie u lekarza, że, że ona wszystko wie. Tak naprawdę już jaki antybiotyk powinna dostać, jeszcze jak powinno być dawkowane i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj zostałam sprowadzona na ziemię, dlatego że jak ja przyszłam do lekarza i na przykład powiedziałam, no ja myślę, że dolega mi to i to, panie doktorze, proszę mi to przepisać. A wtedy doktor się spojrzał na mnie i powiedział, ale ja najpierw chcę zobaczyć badania, bo z badań dopiero będę mógł ocenić, co tak naprawdę pani dolega i ja nic pani nie przypiszę. Nie dostanie pani żadnego leku, póki ja nie zobaczę badań. I wtedy ten lekarz właśnie wysyła na takie badania i badań oczywiście ja nie widzę, nie tak jak w Polsce, że my sobie odbieramy badania i sobie patrzymy w te badania, już znowu googlujemy, co tam nam dolega i tak dalej. Także badania widzi lekarz i generalnie idzie się do tego lekarza i ten lekarz potem na mój wniosek oczywiście mogą wydrukować w recepcji mi te badania, mogę sobie potem na nie popatrzeć. Ale wcześniej ten lekarz pokazuje, on czyta, on mi mówi i ja wtedy nie jestem taka mądra i te osoby też wtedy nie będą takie mądre, bo nie widząc tych badań wcześniej, one nie mają tych wiadomości, które miałyby, gdyby widziały już te badania. I właśnie ten przykład taki pokazał, że, że właśnie no jest ta mentalność polska, która, która próbuje nami rządzić, że my musimy wszystko wiedzieć, że my musimy być tacy doskonali. I to był jeden przykład, wcześniej językowy. Ale jeszcze wracając do, te, do tego języka, to dlaczego większość Polaków, którzy robią coś, mieszkają na przykład w Polsce, nie wiem, śpiewają, piszą, czy cokolwiek innego robią, oni się wstydzą. Wstydzą się wziąć ten mikrofon i na karaoke zaśpiewać, bo boją się tej krytyki, która zaraz poleci, fala krytyki, albo ty sfałszowałeś, albo ty źle zaśpiewałeś, albo ty źle napisałeś coś. I ta krytyka właśnie tak boli i te osoby boją się, mimo to, że może by fajnie by to zrobi, zrobili, ale boją się. I właśnie mi się wydaje, że gdybyśmy odpuścili trochę i byśmy nie pokazywali na każdym kroku, że jesteśmy tacy dobrzy i doskonali i wszystko robimy tak doskonale, bo tak naprawdę już wyjeżdżając za granicę, to już znacie język na Muttersprache jeszcze więcej, lepiej znacie ten język niż rodowity Niemiec, nie macie akcentu żadnego i, i staracie być tacy się doskonali. I stąd się bierze wtedy to, że boicie się mówić, bo boicie się krytyki.
A uważam, moi drodzy, że nie trzeba się bać i przede wszystkim nie starajcie się, znaczy starać się możecie być doskonałymi we wszystkim, jeżeli macie taką naturę. Ale ta doskonałość prowadzi do tego, że jesteście sfrustrowani, um, uważacie wiecznie, że jesteście właśnie mało doskonali, bo tak dążycie do tej doskonałości, że to zakrywa wam tą normalność. Bo tak na dobrą sprawę nie ma ludzi doskonałych i nie ma nikogo doskonałego. Bo jeżeli ktoś w jednej rzeczy jest super, no to inną będzie robił trochę gorzej. Więc pozwólmy sobie na to, żeby być niedoskonałym. I, i słuchajcie, ja i tak będę czytała gazety, będę czytała artykuły, oczywiście z rubryki towarzyskiej. I będę pewnie kaleczyć i nie będzie akcentu niemieckiego. Jeżeli nie będziecie chcieli, to oczywiście nie przychodźcie, nie oglądajcie tego. A ci, którzy chcecie, to zapraszam Was serdecznie na rubrykę towarzyską. I kogo znowu zobaczymy w gazecie i kto się ogłosi i czy będzie więcej panów, czy będzie więcej pań. To na to wszystko Was zapraszam, bo już niebawem się pojawi następny filmik. I, i pozostaję dalej z pytaniem do Was, co Wy na ten temat uważacie? Czy Polacy dążą do doskonałości i czy Polacy właśnie myślą, że zjedli wszystkie rozumy i że wszystko wiedzą? Co Wy o tym myślicie? Czy się spotkaliście w ogóle z takim czymś, że wyrażaliście opinię w jakimś temacie, a wtedy ym, słyszeliście, że nie macie racji, no bo jest tak i siak i zawsze ten ktoś wiedział więcej i strofował was, nie dawał wam możliwości wypowiedzi, bądź właśnie uważał, że wy nic nie wiecie, nie? Bo często właśnie tak się zdarza, że, że takie padają sformułowania, że wy nic nie wiecie, bo ktoś tyle i tyle lat mieszka, bo ktoś tyle i tyle lat coś tam robi i wy zawsze jesteście tą jednostką, która nic nie wie i nie ma prawa się odzywać, bo dalej nic nie wie, za mało wie. No więc czekam, słuchajcie, koniecznie piszcie w komentarzach, co wy na ten temat myślicie i czy się spotkaliście z takimi stwierdzeniami i jacy wy jesteście. Czy wy właśnie też macie tą cechę, że wszystko wiecie, czy raczej, raczej zostawiacie tym osobom, które, którzy faktycznie w danej dziedzinie pracują lub w lub mają wiedzę w danym temacie i wy nie wymądrzacie się. Koniecznie mi piszcie w komentarzach. Ja lubię czytać, wiecie o tym, że ja lubię czytać. I oczywiście najlepsze komentarze będę czytać na swoim kanale i to już będzie niebawem. Będzie taki też fajny odcinek dotyczący komentarzy od Was, ale będą to takie komentarze ciekawe, ciekawe i takie właśnie, które niektóre może zabawne, które właśnie piszecie i żebyście mogli Wy pozostali też usłyszeć, bo nie wszyscy czytacie komentarze, niektóre są naprawdę warte uwagi, żeby je przeczytać. No dobrze, to co? Ja już się z Wami żegnam i oczywiście zapraszam Was na następny filmik. W niedzielę będzie oczywiście znowu filmik dotyczący Niemiec. Krótkie informacje tutaj z mojego życia w Niemczech. I serdecznie Was zapraszam. Filmik oczywiście pojawi się, tak jak ostatnio, gdzieś około godziny czternastej, także wyczekujcie. I to jest moja seria Dzień dobry Niemcy. Zawsze w niedzielę o godzinie czternastej. Przychodźcie, ja na Was czekam. I do zobaczenia. Pa, pa!